Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a ja was w drugim odcinku z Supralandu i dzisiaj znowu będziemy szukać naszych tutaj beczek, ale mamy już kupiony podwójny skok, więc powinno być zdecydowanie lepiej nam się tutaj przemieszczać, poruszać, no i ogólnie zdobywać różne rzeczy. Mam nadzieję, że trochę dzisiaj tutaj uzbieramy właśnie czy naszych monetek, czy właśnie różnych dodatków i może pójdziemy w końcu zdobyć właśnie naszego czerwonego MacGuffina, ale zanim to, no to jeszcze mamy do zrobienia parę rzeczy, a mianowicie na przykład doskoczenie tam, więc to zaraz możemy zrobić. Tam chyba nic nie było. Tutaj też. Proszę bardzo, no i patrzcie, z jaką łatwością. Teraz możemy tutaj doskoczyć właśnie, tutaj też, ale tutaj już byliśmy, więc chodźmy tam, do naszego typka. Tutaj coś było? Nie, tutaj jest tylko grób, okej. Mm, nie stać mnie na podwójny skok, żeby się tam dostać. Mnie stać, więc możemy tutaj przeskoczyć. Proszę bardzo. Mamy również przycisk i on tam nam odblokowuje przejście, ale również tutaj mamy odblokowane przejście. Znajdź beczkę. Dobra. No to idziemy szukać. Chyba to musimy zrobić, prawda? Tutaj jest ciemno. Ale sądzę, że ona jest gdzieś tutaj i mamy jakiegoś mocniejszego przeciwnika. Zdecydowanie. Dobra. E, żyjemy. Tam mamy coś. Ja będę w stanie tu jakkolwiek doskoczyć? Jak ja mam tam doskoczyć? Chyba z tych skał muszę. Ewidentnie. O, proszę bardzo, mamy to. Tam jest beczka. Tu potrzebujemy postawić klocek. I chyba możemy iść ją tutaj wrzucić. Aha, tylko jeszcze trzeba tu zniszczyć. I proszę bardzo, niech leci. Tutaj coś jest? Tam coś jest, ewidentnie tam coś jest. Ja się przy okazji uderzyłam o kaktusa, no ale to nieważne, nieważne, nieważne. Tutaj coś jeszcze mamy, mieliśmy trzy monetki. Zobaczmy, czy jeszcze coś tutaj jest. W ogóle widzę, że nie ma muzyczki żadnej. Ale mamy beczkę za to. Więc możemy już iść z beczuszką tam. Zjem sobie owoca. I jeszcze bym tylko coś zobaczyła. A mianowicie tam jeszcze coś jest, ale to jest trochę chyba na nas za wysoko, wiecie? Dobra, nie będziemy tutaj już nic zwiedzać na razie. Lecimy odłożyć naszą beczkę.
I zaraz idziemy... Aha, jeszcze tam będziemy musieli ten przycisk włączyć, żeby móc się dostać po kolejną beczkę. Dobra, proszę bardzo. I mamy potrójny skok, ok? I mamy jeszcze obrażenia miecza plus trzy, ale to jest sześćdziesiąt pięć monet, więc na pewno będziemy musieli po to wrócić kiedy indziej. Dobra, chodźmy tędy. Nic tu nie ma. Czy ja tu wskoczę? Dobra, wskoczyłam. O dziwo. Powiem wam, że niby ten podwójny skok jest, ale i tak jest ciężko. Dobra. I mamy tam wyskocznię. Ła. To bolało. Wow, o, dobra, mamy. I obrażenia miecza plus dwa. Czy tutaj pokażę, ile ogólnie mamy obrażeń może? Chyba nie. Tam coś jeszcze jest, ale tam nie damy rady dojść. Hmm, patrzę, czy coś tutaj jeszcze jest, ale wydaje mi się, że chyba na to wygląda, że nie. To jest jakiś potworek. Tutaj też się nigdzie nie dostaniemy. No dobra, chyba musimy iść po czerwonego MacGuffina, na to wygląda. Weźmy go... A, jeszcze tam jest jedna wyskocznia. A tutaj jest wyskocznia w ogóle. To ja mogłam tak po kolei, w sensie, że tutaj i potem tutaj i teraz tutaj, ale tam jeszcze bym chciała. A tam to jest chyba póki co niemożliwe. No dobra, lecimy w takim razie po czerwonego MacGuffina. Nie wiem tylko, gdzie on będzie, ale przekonajmy się. Spróbuj zrzucić sześcia na głowę tych potworów. Okej, to już słyszałam. Tam byliśmy. Tam byliśmy. Zastanawiam się, gdzie mam iść. Tutaj chyba wszędzie byliśmy. Tutaj nie byłam u typiarza. Więc chodźmy. A, to tak, to już tutaj byliśmy też. Ale chodźmy tędy. O, proszę bardzo. Jest przycisk. Okej. Tutaj musimy iść po czerwonego MacGuffina. Jak widzicie, tutaj jest czerwony kryształ i to oznacza, że tędy jest droga, ale ja tutaj nie przeskoczę. Nawet nie ma takiej szansy w sumie.
Dobra. Tego pokonaliśmy, czyli potrzebujemy jednak potrójny skok na to by wychodziło. A do tego potrzebujemy tam trzydzieści parę monet, ale ja w sumie te trzydzieści parę monet mam już. Tutaj jest cofka do domu. A, i tutaj jest druga cofka. Dobra, to lecimy z powrotem. O, tutaj jest skrzynka! Dobra. Wszystko jest git. Tutaj w ogóle jest klucz. I tak się zastanawiam, czy ja... No, dzięki, dzięki. A tutaj mamy... Ale to jedna sekunda? Jak mam to zrobić? Przecież ja tak szybko nie biegam. Tutaj możemy jeszcze wskoczyć. Czy gdzieś jeszcze możemy? Tam chyba możemy. Chodźmy tam. Tutaj, o. Powinno dać radę wskoczyć. I... Tam jest coś. Tutaj? Eh, nie, nie dałam rady. Może na ten kamień bliżej skoczmy. Tutaj. Tylko tutaj chyba też... O dobra, wskoczyłam. I tutaj teraz... I tam jest jeszcze skrzynka, ale tam też nie... O, doskoczyłam. Wow. Niesamowite. Mamy max zdrowia plus pięć. Okej, tutaj mamy jeszcze jakieś... wejście? No, nie wiem. Tutaj możemy przejść. O nie, i spadamy, dobra. To chyba trzeba iść ewidentnie wykupić ten potrójny skok, bo aktualnie... No tylko w sumie to możemy zrobić. Wydaje mi się, że już te monety powinniśmy mieć, które, które tutaj potrzebujemy na ten potrójny skok. Lecimy więc tutaj, no i idziemy kupić nasz skok. Witam. Mamy. Mogę teraz trzy razy podskoczyć. Przy okazji jeszcze chciałam zobaczyć, co tutaj w tych domkach. Tutaj byliśmy. Tutaj nie wiem. Tutaj jest do pomalowania, to już widzieliśmy. A z drugiej strony może gdzieś tutaj jest kryształ właśnie. Nie wiem, czy gdzieś tego kryształa nie widziałam. Tutaj byliśmy. Tego, tego na razie nie zrobimy. A może mogłabym zabrać ten kryształ? O, dobra. Mamy kryształ, to chodźmy go pomalować na biało.
I otworzymy sobie nowe wrota. Patrzcie na to. I cyk, mamy biały kryształ, dobra. No i teraz z tym białym kryształem możemy podejść tutaj, bo ten człowiek od nas wymagał tego białego kryształu. O, i otworzyło nam się pomieszczenie, a, które ma monetki. I to tyle? A, i tutaj musimy użyć MacGuffina, okej, okej. Tu na górę się nie da. Tu na domki też się nie da. O, szkielet tam jest. Dlaczego on tu jest? Proszę, proszę nie atakować mojej wioski. Chciałam zobaczyć, czy jeszcze tutaj może na dachu czegoś nie ma. Tutaj mamy, jak zdobędziemy osiemdziesiąt gwiazdek, ale tak szczerze nie wiem, co to są za gwiazdki. Chyba, chyba nie mam pojęcia akurat. Dobra, tu się nie możemy dostać, a tutaj? A, a tutaj możemy przez okno się dostać. O, o, jestem! Monety. Dobra, i możemy otworzyć drzwi. Nic tutaj innego nie ma. Okej, mamy trzydzieści siedem monet, no i chyba musimy iść dalej, na to by wyglądało. Czy gdzieś tutaj może jest jakieś sekretne przejście? Nie sądzę. Ale można popróbować. Tutaj, tak jak mówię, tak naprawdę mm, większość miejsc da się wskoczyć. O, tak jak właśnie widzicie. Więc no trzeba, trzeba eksplorować, poznawać tą mapę cały czas. Tutaj możemy iść górą. O, i widzicie, i wskoczymy sobie teraz tutaj. No i mamy naszą skrzynkę i sekretne miejsce. Szansa na obrażenia krytyczne mieczem. Tutaj jest plus chyba pięć, dokładnie tak. Teraz nasza szansa wynosi dziesięć. No i to są właśnie, to jest to właśnie, o czym wam mówiłam, że to tutaj też jest jakaś skrzynka, że czym więcej zyskujemy jakby możliwości, te potrójne skoki i tak dalej, no to tym właśnie więcej możemy sobie tutaj zrobić. Um, no właśnie nie mam ten problem, ale chyba już możemy iść tam i właśnie ten nasz potrójny skok wykorzystać. Przede wszystkim nie uciekaj mi stąd. Raz, dwa, trzy. Ach, jestem. Dobra, udało się? Nie, nie, nie. Uff, dobra, jesteśmy. Boże, ciężkie to było. Dobra, i teraz możemy postawić naszą kostkę. To będzie służyło nam jako dźwignia. I jesteśmy wyżej. Teraz można sobie popatrzeć z wysoka na tą krainę. No ale lecimy dalej, bo mamy tutaj coś do zrobienia. Idź po MacGuffina.
Oczywiście w międzyczasie przypominam wam o tym, żebyście zostawiali łapeczki w górę i komentarze pod tym odcinkiem, a jeśli jesteście nowymi osóbkami, nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji na moim kanale. Trochę nie chciałam tutaj schodzić, ale chyba nie mamy za bardzo wyjścia. Co, co, co tutaj jest dzikiego jakiegoś? Nic tutaj nie ma. No dobra, co ty masz? Max monety plus dwa. Weź to. Możesz teraz nosić dwa razy więcej monet? Mogę nosić sto dwadzieścia monet. Dostań się na szczyt kryształowej wieży. Ojojoj. Powiem wam, że ja ostatnio się w ogóle tutaj zacięłam. Tak a propos. Nie wiem dlaczego. Oj, nie zebrałam monetki. A już do niej nie doskoczę. Najgorzej, no ale chyba będziemy tędy wracać, więc będzie można coś pokombinować. Dobra, tutaj aloes. Jakieś mechanizmy. Oho. Oho. O, odblokowałam przejście. Nie wiem, gdzie do końca to przejście. W sensie dokąd? Dokąd? Tutaj nic nie ma. Chodźmy w takim razie tam. O, o! O! Ała! Ciągle obrywam. Ale to nieważne. Możemy się tutaj uleczyć, bo strzela do nas jakaś strzała, ale otworzyliśmy tutaj przejście. Nie wiem dokąd. Zaraz się zobaczy. Oho. Dobra. Tu mamy. Tutaj coś jest ciekawego? Nie wiem. No musimy trochę pohopsać. Uj, skrzynka! Telefrak sześcianu mocy? Wyższy poziom walki, stwórz sześcian wewnątrz wroga, aby go zabić. Uuu. Zobaczmy, jak to działa. Uuu, no powiem wam, że działa całkiem, całkiem nieźle. Wow. <laughs> Śmieszne to jest. No, że możemy zabijać tym sześcianem. Takie inne. Na pewno inne. Dobra, możemy sobie iść tutaj. Przez te kryształy ja ledwo co widzę. No ale możemy iść ogólnie tędy. Tylko że tam jest znowu jakaś horda. Wiecie co, ja, ja tam nie chcę iść. Wróćmy sobie tam, gdzie mieliśmy iść, czyli po nasz czerwony MacGuffin. Będziemy próbowali tam właśnie się dostać. Bo tutaj chyba nie ma nic y, takiego innowacyjnego do zrobienia, a przynajmniej nie, nie na tą chwilę. Dobra, wracam tędy i idziemy. Zobaczymy, co tutaj się chowa.
Otworzę tę chatę, jeśli przyniesiesz mi wszystkie magiczne muszle z tego regionu. A sześć pozostałych w tamtą stronę znajdziesz kolejną muszlę. O, tam są magowie. Nie bardzo z magami mogę, mogę walczyć aktualnie. Magiczne muszle, no to musimy się rozglądać. Mamy już dwie. Tutaj mamy jakiegoś typa. Tutaj mamy coś. Podpowiadają, że ten przycisk otwiera drzwi na samym szczycie wieży. Rozumiesz to? Okej, to będziemy musieli to wypróbować. Tutaj mamy jeszcze magów. Okej, zabici. No, mamy dosyć mało życia, więc nie chciałabym aż tak tutaj szarżować. No, ale musimy się tutaj rozejrzeć. Mam wrażenie, że to nie jest nasz, nasz poziom w sumie, no ale z drugiej strony nie dostalibyśmy się tutaj, gdyby to nie był nasz poziom. Mamy sekretne miejsce za to. I szybkość regeneracji razy dwa. To bardzo fajnie. Mamy również kryształy tutaj. Jakieś. O, muszelka. To już trzecia, więc jeszcze dwie. Szybkość automatycznej regeneracji zwiększona. Eee, nic tam nie pachnie. No pachnie, ewidentnie pachną te kryształy. O! <gasps> Ja nie chciałam ich zjeść. No ale cóż. Jak widać, to było silniejsze ode mnie. Dobra, trochę się uleczymy. Chodźmy zobaczyć, co jest jeszcze tutaj. Tutaj chyba nic ciekawego. Mamy nagrobki od tych lepszych. Aha, czyli tutaj gdzieś są muszelki, jeszcze trzeba patrzeć, to prawda. Zapomniałam o tym w sumie. Tak mówię o tych muszelkach, a potem sama o tym zapominam. Niesamowite. Dobra, tutaj się nie da doskoczyć, więc lecę sobie na ten dach tutaj. Bo stąd chyba będziemy mieli większe możliwości. O, tutaj też możemy doskoczyć. Ale co tam? To, to nie wiem. O nie! Tak blisko, a tak daleko. No dobra, nie udało się. Gdzie my musimy iść? Na tą wieżę, tak? No to spróbujmy. Spróbujmy się dostać na wieżę. Będą do nas strzelać oczywiście. No ale cóż. Jeszcze tutaj trochę pójdę. O! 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 Coś się odblokowało. Odblokowaliśmy wejście? Tak! Sekretne miejsce! I mamy zbroję! Wow! Tylko obrażenia powyżej trzech mogą cię teraz zranić. Kaktusy nie wyrządzają ci już krzywdy. Super, bo czasem się o nie potykałam. To teraz mamy chociaż... E, chociaż jakąś ochronę, okej? Chociaż jakąś ochronę. I stąd gdzie? Wyżej? Dobra, znowu mnie strzela. Ała.
No, wolałabym, żeby mnie nie szczelali. Dobra, ten zabity. A tamten to na razie pomijmy. Dobra, musimy iść dalej. Tutaj nic do zrobienia nie ma. Tutaj też nie wygląda, jakby coś było. Tu mamy dźwignię, o, która skróciła nam przejście. Więc spoko. Oho, dobra, musimy się przed tymi chować. O! MacGuffin należy do muzeum. No i co w związku z tym? Myślę, że jednak nie. <laughs> Nie należy. Właśnie po niego idę. Dobra, wskakujemy. Tutaj i teraz tam. Okej, tu mamy przejście, a tutaj? A tutaj teraz chyba mamy odblokowane przejście na wyższy poziom. Tutaj jeszcze mogę iść, no i przy okazji ich zrzucić, ale to może na razie nie. O, mamy sekretne miejsce. A tutaj obrażenia miecza plus jeden, spoczko. Regeneracja zdrowia to mogłaby działać z deka szybciej, no ale cóż. Nie mam na to wpływu. O nie! O, o, dobra, jestem. Tutaj chciałam i tutaj chciałam. Teraz tutaj. Teraz tu. Nie no, chyba... Dobra, jesteśmy w dobrym miejscu. Jest git. Teraz tutaj. Tu mogę postawić to. I na tym stanąć. O, strzela do mnie. Dobra, jesteśmy tutaj. Chodźmy na razie tu. Ja wiem, że ja mówię tylko tu, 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 tu i tam, i tam, i wiecie. I tak to wygląda mniej więcej, ale chodzi o to, że jakby staram się jeszcze unikać tych wszystkich strzałów ich. No a to jest z deka ciężkie, nie powiem, że nie. Dobra, zejdziemy sobie tutaj. O, i mamy sekretne miejsce. I są to monety. W ogóle tutaj też jest coś do rozwalenia, ale tym nie możemy się na razie zająć. I wiecie co, obawiam się, że trochę zepsułam, ze względu na to, że teraz muszę przejść dookoła troszeczkę. I... O, i tutaj mamy maga przy okazji. Dobra, trzeba go szybko zlikwidować, ale tutaj chyba mieliśmy gdzieś wejście na, na wyższy poziom, o. Dobra. Tutaj.
Dobra. I teraz... Dwa, trzy. Mamy to. Tam byliśmy, tam jeszcze nie byliśmy, ale to najwyżej później sobie pójdziemy. A tutaj mamy... Hmm. Coś takiego. I tam przydałoby się chyba dać klocek. A tutaj mamy, o właśnie, do włączenia sobie, żebyśmy mogli na wyższy poziom. Dobra, to zróbmy tak i tak. Idealnie. I teraz możemy iść wyżej. I teraz możemy tędy przejść. Dobra, tutaj idealnie. Wręcz, um, wręcz książkowo, że tak powiem. Tutaj mamy drogę na wyższy poziom. Tutaj trzeba coś odblokować, czyli tutaj dajemy klocka i mamy przejście. No, dawaj. O, dobra. O, tutaj skrzynka. E, czy ja chcę? No chyba chcę, no. Gdzie ona jest w ogóle? A tutaj. A! Tak łatwo ją ominąć. Max zdrowie plus dwa. No spoko, zawsze coś, co nie? Może nie jest to jakaś największa nagroda, ale zawsze coś. Dobra, jesteśmy tutaj i tutaj chyba mamy kolejny, tak, kolejny włącznik, żeby się dostać w razie co, jakbyśmy mieli spaść. Mm, tutaj musimy zrobić coś takiego, coś takiego. I teraz co dalej? Tam jeszcze moglibyśmy iść, ale to najwyżej później. I teraz chyba musimy iść tutaj, wycelować i zdjąć. Tak, dobra, ładnie, bardzo ładnie. Już powoli będziemy musieli w ogóle kończyć odcinek, więc trzeba będzie tutaj deka streszczać. Tutaj chyba mamy... O właśnie, dobra. Widzicie, jaki... Jaka rozkmina. No, czy ja chcę najpierw iść tam, czy może tutaj do dołu? Wiecie co? No pójdę tutaj do dołu. Okej. Mamy skrzynkę. Czym... O! Powiem wam, że strasznie, strasznie tutaj się chodzi czasem. Dobra, co tutaj jest? Max zdrowie plus pięć, okej. No bo czasem tutaj jest tak szybko, tak, żeby przejść gdzieś. A ja bym chciała tak bardzo powoli, żeby nie spaść po prostu. Dobra, no i teraz tutaj. No i chyba, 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 chyba dotarliśmy na sam szczyt wieży. Tak! Patrzcie na to! Ale mamy znalezisko, no tego to nikt nam... E, czekajcie. Tak. Chciałam, żeby mieć na miniaturkę. O, tego to nam nikt nie zabierze, dosłownie. No, więc otwórzmy.
I mamy czerwony, potężny MacGuffin. Użyj tej broni, aby zabijać wrogów, strzelać w przyciski i różne takie. Dwa, wybieramy tą broń, a strzelamy pod lewym przyciskiem myszy. Tylko jak ja mam się stąd teraz wydostać? E, no chyba... Aha, tutaj musimy strzelić. I mamy spotkać się z królem z niebieskiej wioski. Taki teraz mamy quest. Ale wiecie co? Ja w tym momencie sobie skończę. Możemy tutaj z tym ładnym widokiem właśnie zakończyć. No i cóż, na ten odcinek ja dziękuję wam, że byliście. Dziękuję, że oglądaliście. I do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!